Samą sprawczą przyczyną powstawania raka szyjki macicy jest infekcja wirusami H P V. W profilaktyce tak istotne jest, żeby szczepiły się dziewczynki i chłopcy. Bardzo istotne. Jedno szczepienie, a może zabezpieczyć przed takim kataklizmem kilkoma, jak powiedziałem już, rakami, które mogą dotyczyć również chłopców. Po osiemnastym roku życia robić badania profilaktyczne i szczepić się też. Nie ma limitu.
Dzisiaj w naszym cyklu porozmawiajmy o. Moim gościem jest pan doktor Józef Dziedzic, specjalista ginekolog z Zakładu Profilaktyki i Promocji Zdrowia, a zajmujący się dokładnie pewnym fragmentem zdrowia kobiety, czyli rakiem szyjka, szyjki macicy.
Tak, to jest, to był i jest nadal nasz główny cel, żeby propagować badania profilaktyczne, żeby jak najwcześniej można było wykryć rak, zmiany na szyjce, nie tylko raka. Rak to jest już późny etap.
Ostatnie stadium.
Tak, to wszystko ma na celu nasze spotkania, rozmowy i, i wszelkie działania promocyjne co do badań profilaktycznych. To właśnie tworzy zespół w Centrum Onkologii.
Panie doktorze, co powoduje raka szyjki macicy?
<laughs> Raka...
Ja wiem, że samo życie, <laughs> ale czy mamy jakiś czynnik, który jest najbardziej obciążający?
Nie. To, to jest bezwzględnie, bezwzględnie, bezwzględnie. Już wiemy, jak działa ten mechanizm. To znaczy przyczyną, samą sprawczą przyczyną powstawania raka szyjki macicy jest infekcja wirusami H P V.
Mamy, tak jak wyczytałam w doktorze Google'u, dwieście odmian H P V, wirusa H P V.
To tak, to jest cała rodzina. Jest, jest dwieście, ponad dwieście genotypów wirusów H P V. Część, trzydzieści procent, znaczy trzydzieści genotypów to są takie, które powodują zmiany łagodne. I powodują zmiany w postaci polipów, kłykcin, no różnych takich, tak jest, o właśnie.
Kurzajek popularnych.
I to są zmiany łagodne. Natomiast cała reszta, te ponad sto pięćdziesiąt genotypów, powoduje raka szyjki macicy. I nie tylko. Są badania dalsze, które pokazują, że wirusy te również powodują raka odbytu, raka gardła, raka krtani, raka jamy ustnej, języka. No, jest to wszędobylski wirus i powoduje dużo zmian.
To nie jest tak, że H P V grozi tylko paniom.
Tak, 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 bo tak jest, dotyka również, tak jest, dotyka również mężczyzn.
Żebyśmy nie też to odkłamali troszeczkę. <laughs>
I dlatego w profilaktyce tak istotne jest, żeby szczepiły się dziewczynki i chłopcy. Bardzo istotne. Jedno szczepienie, a może zabezpieczyć przed takim kataklizmem kilkoma, jak powiedziałem już, rakami, które mogą dotyczyć również chłopców.
To jest, hmm, chciałam powiedzieć diabelstwo, ale tak, powiem, to jest diabelstwo, czyli ten H P V to nie jest tak, że on dopadnie nas tylko, jeśli jesteśmy rozwiąźli seksualnie. Wystarczy podanie ręki. Niestety.
Tak, no to zawsze.
Wszędobylskie to jest.
Tak, no wirusa nie zobaczy się w normalny sposób, tak jak bakterii. To jest, to są drobne cząstki D N A, które wnikają i to jest też bardzo ważne, że szczepienia są tak istotne, ponieważ ten wirus wnika do komórek bezpośrednio. Nie powoduje wiremii, czyli takiego stanu, gdzie wirus krąży w naszym organizmie, w, we krwi, w limfie i tak dalej, gdzie jest rozpoznawany przez nasz system immunologiczny. Ten wirus nie,
Czyli to nie jest na przykład ospa, to nie jest grypa
nie, bynajmniej. A przeciw grypie szczepimy się, prawda?
i tabletki na to. No tak, ale tabletki na H P V, na zakaż- zakażenie H P V, no nie łykniemy.
Tak. Nie ma. Musimy, tak, musimy czekać i dlatego ten proces y, powstawania raka szyjki macicy jest też długoterminowy. To nie dzieje się w przeciągu miesiąca, dwóch, trzech czy roku. To dzieje się w przeciągu paru lat. Także od infekcji do y, skutku tragicznego, jakim jest rak, to jest kilka lat. Więc istotnym jest, żeby panie y, robiły badania regularnie.
No właśnie, nie jesteśmy bezbronne.
No nie, nie, jest oręż, jest oręż. Są badania profilaktyczne i szczepienia. To jest bardzo istotne. Są refundowane szczepienia dla, dla dzieci, dla chłopców i dziewczynek w wieku od dziewięciu do czternastu lat, gdzie można sobie wybrać szczepionkę i Narodowy Fundusz płaci za te szczepienia. A w wieku od czternastego do osiemnastego roku są już szczepionki takie, za które Narodowy Fundusz też zwraca pieniążki, ale są już to tylko preparaty, gdzie jest szczepienie przeciwko dwóm wirusom. Także no naprawdę jest bardzo dużo.
No dobrze, a co po osiemnastym roku życia?
Po osiemnastym roku życia robić badania profilaktyczne i szczepić się też, nie ma limitu. W moim gabinecie była pacjentka w wieku, w wieku siedemdziesięciu paru lat i się spytała: panie doktorze, czy ja mam się zaszczepić?
Właściwym. O!
Ależ oczywiście, zapraszam, jak najbardziej. I zaszczepiła się, przyjęła trzy, szczepion- trzy dawki szczepionki Gardasil i jest szczęśliwa, bo wie, że nie tylko rak szyjki macicy, ale i pozostałe inne nowotwory, które mogłyby powstać w wyniku infekcji wirusów H P V, to jest chroniona.
Mamy od lipca specjalny program profilaktyczny. I wtedy większość e, z nas usłyszała o czymś takim jak cytologia na podłożu płynnym. Tak. Wcześniej się mówiło, idź kobieto na cytologię, rób to regularnie, profilaktycznie. Proszę wyjaśnić, co to jest to podłoże płynne, dlaczego to, się, to jest taki przełom w tej chwili dla, dla nas.
W tej chwili to, co wprowadził Narodowy Fundusz Zdrowia, to jest, to są badania profilaktyczne, które może nie to, że zastąpią, ale są to badania przesiewowe. Są to badania przesiewowe w kierunku wirusów, wirusów H P V, tych, które najczęściej, jeśli są zdiagnozowane, powodują raka szyjki macicy. To jest wirus H P V typ szesnasty i osiemnasty. To są najgorsze z tej całej rodziny, o której myśmy mówili.
One są naj, najpowszechniejsze,
Czy najpowszechniejsze? Nie, ale najbardziej, mógłbym powiedzieć, złośliwe.
agresywne.
Tak.
Mhm.
Szybko doprowadzają do złamania kodu genetycznego w komórce i powodują namnażanie się komórek atypowych. Dlaczego te badania są zrobione? Po to, żeby wyselekcjonować kobiety, które są właśnie w tej grupie zagrożenia.
Czyli mają w sobie wirusa i on może narozrabiać.
Mają, mają wirusa, tak, mają wirusa, pobiera się wymaz cyto-, z szyjki macicy i ten wymaz umieszcza się w pojemniczku z buforem. To jest istotne, że ten bufor wcześniej był wykorzystywany często właśnie w cytologii o podłożu płynnym. Sama idea cytologii na podłożu płynnym wyniknęła z tego, że histopatolodzy chcieli uzyskać jak najbardziej czysty obraz. Dawniej jeszcze czterdzieści parę lat temu używaliśmy do pobrania wymazu cytologicznego patyczków z, z gazikiem, czy z wacikiem.
Takich jak do uszu, tylko trochę, trochę dłuższy.
Tak, z takim jak z wacikiem. I to były właśnie najczęściej w standardzie pobierania wymazu cytologicznego. Ale ten wymaz zawierał w sobie właśnie zanieczyszczenia w postaci tych kłaczków celulozowych, poza tym śluz, komórki, różne y, y, zmiany tam w związku z, ze zmianami zapalnymi.
Celulozowy.
I histopatolodzy poprosili, żeby zmienić standard. Wtedy weszły szczoteczki plastikowe cytobrasz. No i to zmieniło już obraz y, cały w, y, dla histopatologów. To było za mało, bo jeszcze po pobraniu wymazu tam był na tym szkiełku podstawowym jeszcze było trochę zanieczyszczeń. Już, nie, już było mniej, ale jeszcze były. Więc wymyślono właśnie ten bufor, gdzie po pobraniu wymazu cytologicznego wkładało się tę szczoteczkę do płynu z buforem i ten bufor został odwirowany, tak że można było wyselekcjonować same komórki tylko z szyjki macicy. I to już, to już było, to już, <laughs> to już było duże osiągnięcie i nasi koledzy histopatolodzy byli zadowoleni.
Święty Graal.
Co innego, okazało się, że w, w następny krok to było badanie, badanie z tego pojemniczka właśnie, z tego, gdzie pobrało się wymaz cytologiczny, można było zrobić badanie CINtec. Też znane od co najmniej sześciu lat, stosowane w ginekologii. I cóż ten CINtec nam pokazywał? Robiono badanie na białka, które wydzielają uszkodzone komórki. Czyli było...
I też mogą prowadzić do zmian, tak?
Nie, nie, nie. To pokazywało tylko, jak dalece wirus zaatakował komórki.
Już, aha, jasne.
Pokazywało nam białko K I sześćdziesiąt siedem i P szesnaście, które pokazywało, czy wirus jest tylko w cytoplazmie, czy wirus już przekroczył barierę jądra i jądro...
Rozrabia tam wewnątrz.
Tak jest. Tak, właśnie. I To już było następny krok i teraz od lipca weszła systematyzacja właśnie badania na podłożu płynnym, ale bada się najpierw obecność wirusów. Jeżeli nie ma wirusów, badanie kolejne jest za pięć lat. Te badania przez, refundowane przez Ministerstwo Zdrowia jest dla pań od dwudziestego piątego roku życia do sześćdziesiątego czwartego roku życia. Czyli tak pozostało jak badania cytologiczne, które dotychczas mieliśmy. Tak. No i jaka jest sytuacja, kiedy znajdą się wirusy? Wtedy z tego samego pojemniczka nie trzeba robić oddzielnego badania.
Kolejnego i kolejnego badania.
Tak jest, tylko, tylko z tego samego pojemniczka selekcjonuje się komórki z szyjki macicy i ogląda się, czy jak dalece są zmienione te komórki. Jeśli komórki są niezmienione, no to przechodzi pani do badań za rok.
A, czyli pilnujemy.
Pilnujemy. Natomiast, czyli powiedzmy sobie, jeśli był obecny wirus, a komórki są niezmienione, badanie kolejne za rok. Natomiast jeśli były stwierdzone wirusy i w komórkach były zmiany w postaci no, szerokiej gamy wkroczenia tych wirusów, czyli, czyli obraz koilocytów, czyli takich z wirusami, albo też jeszcze gorszych, no to wtedy pacjentka kierowana jest na badanie kolposkopowe, czyli na pogłębioną diagnostykę. Wtedy zajmujemy się dokładniejszą diagnostyką. Robimy badanie, gdzie używamy takiego specjalnego aparatu, tak jak badanie w lupie, gdzie wykonujemy różne testy i widzimy, gdzie jest zmieniony nabłonek. Jeśli widać to wszystko, pobieramy skrawki do badania histopatologicznego. I wtedy nam koledzy odpowiadają, jest zmiana taka i taka, czy zmiana nasilona, czy łagodna, i wtedy już odpowiednio wkraczamy z leczeniem.
I to jest bardzo optymistyczna droga.
To jest tak, muszę przyznać, że już od tego lipca mamy te badania i muszę przyznać, że zainteresowanie jest duże.
No właśnie, czy pani idąc do ginekologa Idę do ginekologa i mówię, chcę mieć cytologię.
Tak. Mhm.
Załóżmy, że tylko takie, używam tylko tego określenia. I y, mój ginekolog mówi do mnie, no dobrze, i nie dyskutuje ze mną, wykonuje taką, jaką uważa, że powinien zrobić, czyli właśnie na tym podłożu płynnym, bo ona daje szersze możliwości badania, czy też taką klasyczną, umownie to nazwijmy, tak, bo ja nie powiedziałam, że chcę tę nowoczesną.
Tak. To znaczy, tutaj jest kwestia tego typu, że badania profilaktyczne, te z ministerstwa, to wykonujemy raz na trzy lata, tak jak było dotychczas, gdzie jest wykonywana cytologia w sposób klasyczny, tak jak powiedzmy na, na szkiełko. A te badania profilaktyczne, które teraz weszły, to raz na pięć lat. Dlatego jeśli można zrobić badania refundowane przez ministerstwo, no to trzeba najpierw sprawdzić w systemie tym badań, kiedy było ostatnie.
Kiedy była ostatnia?
Jeśli było ponad trzy lata, no to można wykonać albo jedno, w zależności od tego, jak pani sobie życzy. Czy,
Ale to nie jest tak, że ja sobie idę i wybieram, jak, jak z półki w sklepie. Wezmę te, to albo to badanie.
to znaczy, można, wybór jest, wybór jest, to znaczy można wybrać, czy badanie w stylu, prawda, normalnym, klasycznym, tak, czy też badanie to nowe w kierunku wirusów.
Klasyczny.
To można sobie wybrać. To można, jeśli, tak jak powiedzieliśmy sobie, jeśli badanie nie było wykonane wcześniej niż trzy lata od ostatniego, nie?
<laughs> Panie doktorze, czy program od lipca, tak. Czy już widzimy efekty tego programu? Czy już wiemy trochę więcej na temat no, zachorowalności, czy też powszechności raka szyjki macicy wśród Polek? No, w naszym regionie oczywiście.
Yy, tak, o, tak, wiemy i to wiemy i to i ogromnie się cieszymy. Bardzo ogromnie się cieszymy. Jesteśmy wdzięczni wszystkim mediom, które wspomagają naszą pracę, bo sami nie dalibyśmy rady. Natomiast y, dzięki właśnie radiu, gazetom, y, telewizji, y, upowszechnieniu tych badań, y, naszym oczywiście też tam, prawda, prelekcjom i różnym spotkaniom, doszło do tego, że rak szyjki nie zajmuje już sławetnego pierwszego miejsca i nie, nie, nie musimy się chwalić, sprowadzać wycieczki studentów z innych krajów, żeby sobie mogli obejrzeć, jak wygląda rak szyjki macicy, tylko Spadło, no, umieralność z powodu raka szyjki macicy spadło na siódme miejsce. Więc tutaj jest ogromne osiągnięcie przez te kilkanaście lat, które my prowadzimy naszą taką szeroką działalność. Widać, że panie robią badania, chcą być zdrowe. I co ważne, że w tej chwili, jeżeli wykrywamy zmiany, wykrywamy zmiany nowotworowe, to są to najczęściej zmiany in situ, czyli ten rak jest w tej pierwszej fazie.
Czyli największą nadzieję daje na leczenie.
Wystarczy nieduży zabieg. Zabieg konizacji czy elektrokonizacji, to już w zależności od sytuacji i różnych innych wskazań życiowych, ale są to zabiegi takie, gdzie pacjentka po zabiegu nie wymaga radioterapii, nie wymaga leczenia chemicznego, tylko jest to zabieg jednodniowy w zasadzie. Rano pacjentka przychodzi i po południu już wraca do domu, gdzie później jest pod kontrolą swojego ginekologa.
Czyli prawie że kosmetyczny.
No, <laughs> prawie.
Chodzi mi o to, żeby to obłaskawić, żebyśmy byli w stanie te, te, tego, tego raka, który był taką zmorą, obłaskawić właśnie troszeczkę
<laughs> Prawie, tak. Ale tu tak jest. To widać, to widać właśnie w tych, tych badaniach profilaktycznych, które robimy. Badania mamograficzne, badania cytologiczne. To wszystko do, doprowadziło do tego, że w tych właśnie sferach wykrywamy naj, no, najwcześniejsze stadium rozwoju, rozwoju raka.
najwcześniejsze zmiany.
I to już jest ogromny sukces.
No ale też, żeby nie, żeby nie było tak pięknie, to niestety też trafiają panie bardzo zaawansowane, bo przecież rak nie boli.
To jest ogromny sukces. Ojej, no tak, no. <laughs> Są. No boli.
Ten, ten daje znaki.
Boli, ale, ale, ale jak już boli, to znaczy, że jest już bardzo niedobrze, że rak jest rozproszony po całym organizmie, robi spustoszenia.
To już jest bardzo...
A wiadomo, że rak, rak szyjki macicy jest, jest no, takim, tak jak powiedziałem, przez te wirusy, które wnikają w komórki szyjki macicy, jest taki właśnie taki bardzo niespostrzegany. Bo któż tam zwraca uwagę na jakieś tam upławy, czy jakieś tam plamienia?
No,
Nie zawsze. No zdarza się, ale przeszło.
tak. O, ciekawe na kogo.
Przeszło, minęło.
<laughs>
<laughs> Przeszło, minęło. No i idziemy dalej. No i niestety panie, które przez, przez kilkanaście lat nie odwiedzają ginekologa, nie, nie robią badań tych podstawowych chociażby, no to niestety mogą liczyć na, <laughs> na jakieś później powikłania.
To dalej jest niefajne.
Oby takich nie było, no ale, ale tak to najczęściej się zdarza.
Zaapelujmy do pań. Nie czekajcie, żeby zaczęło boleć.
Tak. Nie, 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 nie czekajcie, nie czekajcie.
Nie czekajcie, nie czekajcie, drogie panie, badajcie się, korzystajcie z wszystkich programów profilaktycznych i są coraz bardziej dostępne.
<laughs> Tak. A jest ich coraz więcej i coraz bardziej zaawansowane, także można to wykryć w zarodku i zniszczyć.
I żyć. Po prostu żyć.
Żyć długo i szczęśliwie.
Dziękuję pięknie, panie doktorze.
<laughs> Dziękuję bardzo.